Dzień dobry, dzień dobry. Moi drodzy, mamy dzisiaj czwartek, to jest czternasty dzień września. Jest dzisiaj dzień walki z wypaleniem zawodowym. To takie święto jak święto, w sensie dobrze, żeby nie być wypalonym zawodowo, ale kochani, dzisiaj w ogóle jest bardzo piękne święto Podwyższenia Krzyża Świętego. To naprawdę piękna uroczystość. U nas w naszej parafii w Łodzi dzisiaj jest odpust. A dzisiaj też, kochani, są urodziny mojej świętej pamięci mamy. Więc jeśli mogę, to was proszę o modlitwę za, za nią. Kochani, robimy kolejny dzień, robimy dobrą czołówkę, dobry dzień, dobry czas. Jedziemy! Moi drodzy, moi mili, moi kochani, dzisiaj będzie pewnego rodzaju, może nie tyle ciekawostka, ile pewnego rodzaju zaobserwowany fakt życiowy, który ostatnio mnie dosyć mocno zachwycił. Kochani, wiecie, że od jakiegoś czasu, nie ma co ukrywać, za przyczyną naszej Igi Świątek stałem się fanem tenisa, naprawdę. Jak są jakiekolwiek duże turnieje, gdzie Iga gra, chociaż teraz już nie tylko Iga, to naprawdę tak jak wcześniej nigdy tenisa nie oglądałem, tak teraz zdarza mi się naprawdę czasem wytrwale oglądać. Bardzo było mi oczywiście przykro, kiedy na ostatnim U S Open Iga odpadła. Takie życie. Nie uważam, że stała się jakaś tragedia. Kolejna, że tak powiem, kolejny etap jej drogi przed nią. Ale chciałem o kimś innym, w sensie o innej tenisistce, ale oczywiście to związane właśnie z tenisem. Kochani, oglądałem finał tegorocznego U S Open, w którym grała Coco Gauff, czyli Amerykanka, bardzo młoda dziewczyna, dziewiętnastoletnia dziewczyna, z Aryną Sabalenką. Jak wiecie, nie jestem wielkim fanem Aryny Sabalenki, więc nieustannie po prostu kibicowałem Coco, żeby wygrała ten mecz i nie ukrywam, że kiedy Coco wygrała i kiedy została mistrzynią U S Open, bardzo, bardzo się ucieszyłem, naprawdę. Ale muszę wam powiedzieć, że nigdy nie byłem wielkim fanem, wielkim fanem Coco Gauff i jakby też jej tenis jakoś bardzo mi nie, nie imponował, chociaż w tym finałowym meczu bardzo mi zaimponował. Po prostu przy tym stylu gry Aryny, która po prostu wali jak cepem tą rakietą, to, że ona się potrafiła bronić i potrafiła wygrać, to uważam za wielkie. Ale nie o tym bym chciał. To nie jest kochani odcinek o, o tenisie. Tylko muszę wam powiedzieć, że zaimponowała mi Coco jedną jakby podwójną rzeczą, która się stała po tym wygraniu tego, tego finału. To był pierwszy jej wielki szlem w karierze, ona ma tylko dziewiętnaście lat. No radość ogromna, niezwykła i tak dalej. Ale co było bardzo piękne, kochani? Na tym stadionie było no tam kilkadziesiąt tysięcy ludzi, nie? Coco kiedy wygrała, kiedy poszła oczywiście tam się uściskać ze swoimi bliskimi, ze swoim trenerem, w sensie ze swoim sztabem szkoleniowym, to potem wróciła tam na środek tego boiska, do ławki, gdzie normalnie tenisiści siedzą. Coco uklęknęła I zaczęła się przez chwilę przy tych kilkudziesięciu tysiącach ludzi modlić. Było ewidentnie widać, że Coco się modli, klęcząc przy tej ławce. Wielu tenisistów oczywiście się żegna i tak dalej, to jasne, ale Coco się po prostu przez dłuższy czas modliła, co już mnie zaimponowało w ogóle, że ta dziewczyna nie boi się w ogóle wyznawać swojej wiary. Sprawdziłem potem w internecie, Coco jest baptystką, czyli jest w jednym z odłamów chrześcijaństwa. Śpiewa w ogóle w chórze podobno. Przypuszczam, że teraz przy takiej karierze to już ma mniejsze możliwości, ale śpiewała w chórze baptystycznym i w ogóle cała jej rodzina jest bardzo wierząca. Ale co ciekawe, potem w trakcie wywiadu, jest taki wywiad pomeczowy, nie? Zapytano ją o to. I byłem bardzo ciekawy, co ona powie, bo ta kobieta, która prowadziła tą ceremonię, zapytała, Coco widziałam, że modliłaś się chwilę po, po tym zwycięstwie. Co dla ciebie znaczy wiara? Co mówiłaś Bogu, nie? Kiedy się modliłaś? I bardzo byłem ciekawy, co ona powie. I Coco powiedziała niesamowitą rzecz. Powiedziała, że kiedy się modliła i zawsze kiedy się modli o mecz, nigdy nie prosi Boga o zwycięstwo. Nigdy nie, jak, jak się tam modliła, to nie dziękowała mu też za zwycięstwo, za to, że o, dzięki Boże, że byłeś po mojej stronie, a nie po stronie mojej przeciwniczki. Nie. Coco powiedziała, że ona zawsze kiedy się modli, to modli się, żeby Bóg z nią był w tym, co się wydarzy. Czyli kiedy wygra, cudownie i bardzo prosi Boga, żeby, w tym, żeby był razem z nią w tym. Kiedy przegra, żeby Bóg z nią w tym był. Kochani, ta dziewiętnastolatka ma fantastyczne podejście do tego, co to znaczy być osobą wierzącą. Zawsze sobie myślę, jak są takie zawody, nie? To co, myślisz, że Bóg jest po jednej albo po, po drugiej stronie? Że Bóg kibicuje, nie wiem, właśnie Arynie albo kibicuje Coco? Nie, to nie jest tak, że Bóg obiera strony. Bóg kocha wszystkie swoje dzieci tak samo, to jasne. Ale ona bardzo pięknie zdefiniowała, na czym polega ta modlitwa i o co chodzi w jej wierze. Prosiła, żeby Bóg, bez względu na to, co się wydarza w jej życiu, z nią był. Kochani, możemy się uczyć od tej dziewiętnastolatki właściwego, dobrego, mądrego podejścia do Pana Boga. To nie znaczy, że nie wolno Pana Boga prosić, żeby mi się coś udało, żebym zwyciężył. Oczywiście, jeżeli o to prosimy, zniszcz kogoś innego, bo ja muszę, no to jasne, że to jest zła modlitwa, ale wiadomo, nawet kiedy prosimy o zwycięstwo, to najważniejsze to jest prosić Boga, bądź ze mną, co by nie było. Bardzo mi ta dziewczyna zaimponowała i bardzo wam jej postawę polecam. Moi drodzy, moi mili, moi kochani, dziękuję wam bardzo, bardzo, bardzo serdecznie za to kolejne spotkanie. Przypomnę, bo zostało już tylko trzy, cztery dni mniej więcej, cztery dni do końca naszej przedsprzedaży. Boże, ktoś tu jeździ strasznie głośno. Naszej przedsprzedaży kartkownika. Już bardzo dużo go kupiliście, bardzo się, kochani, cieszymy. Wydrukujemy, tak jak mówiłem, tyle, ile zamówicie. Więc zostały do niedzieli, jeszcze czas jest, żeby zamówić sobie kartkownik. No chyba że nie wiadomo, co będzie, no to będziemy potem przedłużać, ale chcielibyśmy to w dwa tygodnie zamknąć, więc zapraszam, jeżeli ktoś jeszcze potrzebuje. Ściskam, pozdrawiam, błogosławię i dobrego, pięknego dnia wam dzisiaj życzę. Z Bogiem, pa pa!